Run.
Dzisiaj poruszymy temat, który był dosyć mocno poruszany w różnych mediach, które no gdzieś tam po części są mediami sportowymi, po części być może marketingowymi. Też pojawiło się wiele postów na ten temat, które oczywiście po, po części ja publikowałem. No myślę, że nawet osoba, która nie siedzi bardzo mocno w butach piłkarskich, zorientowałaby się, że Robert Lewandowski zazwyczaj grał w butach Nike, a teraz gra w butach innych marek. Pojawił się w pewnej polskiej marce odzieżowej. No i jest to dosyć ciekawy temat, o którym pojawiają się różne podsumowania, domniemania yy, i różne głosy. Yy, W gruncie rzeczy jest to temat bardzo mocno swoim takim korem związany z butami piłkarskimi, no więc nie mógłbym nie nagrać filmu i w jakiś sposób tego nie podsumować. Spodziewam się, że ten film mogą obejrzeć ludzie, którzy zazwyczaj no, nie interesują się butami piłkarskimi, więc też bardzo Was witam na moim kanale. Zachęcam do wejścia sobie troszeczkę głębiej w tematykę korkową, no bo być może jest to coś, co w gruncie rzeczy Was interesuje. Być może w piłkę gracie, więc kanału jeszcze nie znacie, chociaż no jest on... Tepy mają już dziesięć lat, miały w zeszłym roku. Tak jest, w tym roku jedenaście. Dobrze, zacznijmy sobie może od tego, że należałoby powiedzieć o historii butów Roberta Lewandowskiego, tak? No bo to, to tak jakby jest cała podstawa tematu. Artykuł pokazujący dokładne zdjęcia był wypuszczony jakieś trzy lata temu na T P kropka P L, no i podlinkuję go, o ile go znajdę w opisie tego filmu, dlatego że tam bardzo wskazane by było zobaczyć sobie chociażby te zdjęcia z pierwszego okresu, jak to wyglądało u Lewego, w czym grał i tak dalej. Dopóki on nie pojawił się w Lechu Poznań, no to był przykładem, tak jak każdego młodego piłkarza, który gdzieś tam sobie zmienia te marki, dywersyfikacja marek, modeli jest tam dosyć różna, w wielu modelach on się pojawił. Yy, moment, w którym trzeba zacząć mówić jakoś tak realnie o konkretnych markach, być może o ko- konkretnych sponsorach, to jest oczywiście przejście do Lecha Poznań, yy, gdzie Robert Lewandowski grał. Ja tutaj wcześniej znalazłem te buty sobie w gąszczu moim. Yes, yes, jest. W tym modelu. Ja kojarzę pojawienie się Lewego w Lechu z modelem Adidas Adipure jeden. Sam ogólnie nie przepadam, natomiast faktycznie nawet w tej kolorystyce, pamiętam, on występował. No i to, co trzeba sobie tutaj powiedzieć, to to, że w sieci w ogóle znajdziemy wiele gdzieś tam na aukcjach w, na przestrzeni lat sprzedawanych butów, które były okraszone I D Roberta. I D to znaczy dla osób, które nie siedzą w korkach, trzeba tutaj sprecyzować, to jest ozdobienie butów w jakiś sposób nazwiskiem, często datami urodzin dzieci, imionami, dziew-, imionami dziewczyn. O!
Tak jak na przykład ja tutaj mam na tym bucie, tak? Zaki, flaga Polski. Yy, znajdziemy takie buty Adidasa właśnie z I D. Natomiast to też nie musi świadczyć o tym, że Robert posiadał jakąś tam specjalną umowę sponsorską z tym Adidasem. No po prostu dosyć dla zawodników na pewnym poziomie łatwo jest sobie takie buty zdobyć. No co tu dużo mówić, ja do, od buty dostałem, od buty dostałem, od Pumy dostałem buty z takim fabrycznie zrobionym I D, no więc jest to dla kogoś, kto tam gdzieś troszeczkę poziom sportowy reprezentuje, albo akurat jest jakimś korkowym guru, no temat dosyć łatwy. Yy, To, co ważne, to zmiana, yy, zmiana butów przez Roberta Lewandowskiego na Nike. I Robert Lewandowski w Nike pierwszy raz pojawił się właśnie w Lechu i to były dokładnie te buty. Ja parę lat temu rozmawiałem, miałem wywiad z Robertem Lewandowskim yy, podczas premiery innego buta, który Wam tutaj pokażę. I pytałem się go, czy pamięta pierwszą kolorystykę butów Nike, jakie kiedykolwiek yy, założył w Lechu i faktycznie Lewy wtedy skumał, że tak, to jest ten but. On ma kolorystykę podobną do buta, który akurat był wtedy przedmiotem premiery i o którym ro-, rozmawialiśmy, czy też w kontekście premiery, którego się mogłem z Robertem spotkać. I od wtedy Robert Lewandowski podpisał umowę sponsorską z Nike. Ta linia to jest linia T dziewięćdziesiąt, to jest trzecia generacja tego buta. I w tejże generacji, czy w tejże linii Robert Lewandowski grał aż do Borussii Dortmund. I tutaj nastała pewna istotna rzecz z punktu widzenia tego, że Robert Lewandowski teraz tam w czymś innym się pojawia, mianowicie przedłużenie kontraktu. Z tego co mi wiadomo, bo gdzieś w dobrym towarzystwie, po prostu przy dobrej whisky to usłyszałem, w momencie, nie było lepszego momentu na to, żeby Robertowi Lewandowskiemu kończył się kontrakt, niż strzelenie hat-tricka Realowi Madryt w Lidze Mistrzów. Akurat wtedy ten kontrakt, który był podpisany w Polsce, z tego co wiem, się kończył. I tutaj Robert Lewandowski dostał zmianę waluty i dodatkowe trzy zera na sumie, na jaką ten kontrakt opiewał. No to wyobraźcie sobie jakąkolwiek sensowną kwotę w tych złotówkach na początku i dodajcie te filtry. To wychodzi całkiem fajnie. Z tego co ja wiem, Lewy był wtedy w top sześć opłacanych zawodników Nike na tamtą chwilę, gdzie trzeba sobie powiedzieć, że marketingowo wtedy rynek piłki nożnej, czy też sprzętu sportowego wydawał się być bardziej spuchnięty. Zresztą jak sobie spojrzymy w tej chwili na takich topowych piłkarzy znamienitych, a wtedy, no to tych ludzi było więcej. Oni grali bardziej pierwsze skrzypce, bo był Rooney, był Zlatan, gdzie Zlatan wtedy no był zdecydowanie tak jakby większym okrętem, tak, jeśli chodzi o, o tą wartość marketingową.
Yy, I wtedy też yy, Lewy sobie dogrywał w serii T dziewięćdziesiąt. Ja też mam tutaj fajny przykład gdzieś, yy, bo oczywiście wiele jest do powiedzenia na temat tych butów. Yy, to był całkiem ciekawy, ciekawy model, ciekawa kolorystyka. To jest jeszcze kolejna yy, generacja modelu T dziewięćdziesiąt Laser cztery. Yy, I pamiętam, to jest oczywiście kolekcja Clash, yy, czyli na Euro dwa tysiące dwanaście. Możecie ją kojarzyć. Wtedy pamiętam, w Złotych Tarasach był fajny event z reprezentacją w Warszawie oczywiście, gdzie Lewy dostał bodajże te buty, na których na wkładkach były wypisane jakieś hasła, które kibice w social mediach, jakieś życzenia, powodzenia i tak dalej. Dosyć fajne to było. Kiedy przyszedł koniec serii T dziewięćdziesiąt, nie pamiętam, to już chyba było w Bayernie Monachium. Chociaż nie, to chyba jeszcze było w Borussii. Zobaczycie to na zdjęciach. Skończyła się seria T dziewięćdziesiąt, Nike wprowadził taką serię, która się zwała Hypervenom. Lewandowski już w momencie, kiedy ta seria się pojawiała, był zdecydowanie inaczej traktowany, to znaczy był jedną z głównych twarzy w kampanii marketingowej, gdzie tam piłkarze dostawali w takich specjalnych skrzynkach te buty. Główne skrzypce tam grał Neymar, natomiast no, on już tam się realnie pojawił na takiej arenie marketingowej światowej. Na przestrzeni lat w tej serii Hypervenom, która miała swoje trzy generacje, Lewandowski pojawił się z różnym natężeniem, z natężeniem rosnącym. Była na przykład specjalna kolorystyka Hypervenom Phantom jeden, taka niebieska, w której grał tylko bodajże on i chyba Thiago Alcantara, jako takie wyróżnienie młodych zawodników wyjątkowo obiecujących. Była specjalna kolorystyka modelu Hypervenom Phantom dwa, wyprodukowana w jednej z najmniejszej liczby sztuk, w ogóle niedostępnej w sprzedaży, takie nawiązujące do godła naszego, do judo. Sam miałem przyjemność w ogóle trzymania tych butów, one były jeszcze zapakowane w taki fajny boks drewniany, bodajże trzy pary na całym świecie takie powstały, więc też bardzo fajne takie wyniesienie w jakiś sposób tam na piedestał swój marketingowy prze, przez sponsora. W generacji trzeciej, którą to generację tu gdzieś mam, te. Yy, miałem okazję być na premierze, postrzelałem sobie karne z Miro Klosem. Yy, rozmawiałem z Robertem Lewandowskim i w zasadzie ja wtedy tak się troszeczkę zastanawiałem, czy mogę to powiedzieć, yy, ale stwierdziłem, że mogę. Yy, I dla kogoś, kto się nie interesuje butami piłkarskimi albo tak nie żyje tym yy, nutą sprzętową, powiedzmy, w piłce nożnej, to, to może się wydawać takie błahe stwierdzenie, szczególnie w kontekście sukcesów sportowych Roberta Lewandowskiego. No natomiast trzeba sobie powiedzieć, że tak, jak spojrzymy w tył, ja spojrzę na, na to, jakie buty były i tak dalej. Na przykład jest linia Mercurial, której twarzą był Ronaldo, Brazylijczyk, tak, Nazario de Lima. Yy, Powiedziałem do Roberta, czy wiesz, to nie jest oczywiście mój kolega, tylko sobie powiedzieliśmy, że mogę mówić na tym, czy zdajesz sobie sprawę, że jesteś twarzą linii i mało jest tak naprawdę ludzi w historii, które były twarzą linii. I w ogóle mamy, wiecie, pierwszego Polaka, który osiągnął taki sukces i tak dalej. Niesamowita sprawa. Troszeczkę tam się zastanawiałem, czy mogę to powiedzieć, bo jednak jak spojrzymy na grafiki z sesji zdjęciowej, która widziałem tam, jak była robiona, byłem przy tym, to Lewy stoi w pierwszym rzędzie tak z Cavanim trochę. No natomiast myślę, że to jest bardziej ukłon w stronę Cavaniego niż realnie to, że Lewy no jednak grał tutaj pierwsze skrzypce, chociaż Nike no tak bardzo nie, nie, nie eksploatowało tego tematu, to znaczy marketingowo tutaj zaczął się dosyć mocny zjazd od tego momentu, ja bym wręcz powiedział. Jak sobie pomyślicie o reklamach Nike, które znacie, to to są wszystko reklamy, które były przed tym momentem. Od bardzo wielu lat Nike nie zrobiło nic takiego bardzo znaczącego, co by zapadło w pamięć. No i to jest w zasadzie tutaj najistotniejsza rzecz, co się w tym momencie zaczyna, ponieważ Nike od tamtego czasu sprzętowo, marketingowo, zdecydowanie i, i też administracyjnie ogranicza swoje ruchy, swoje działania. O tym yy, ja wspomnę w tym, w tym filmie, tylko o tym, co jest tutaj istotne, czyli o samym sport marketingu, natomiast o samym Nike, yy, o tle tego wszystkiego, co się tutaj dzieje, będzie osobny filmik, bo to jest absolutnie yy, osobny temat do poruszenia. Ten filmik dopiero powstanie, oczywiście zapraszam na kanał, żebyście sobie to prześledzili. Od tego wspomnianego czasu Robert Lewandowski pojawiał się w nowej linii Phantom, w tym konkretnie w wypadku Phantom Venom w dwóch generacjach, natomiast tam już nie za bardzo cokolwiek ciekawego jest do powiedzenia w tym temacie. To, co trzeba zaznaczyć i co tutaj jest taką podstawą, to tego, że w dwa tysiące dwudziestym roku Nike zdecydowanie wycofało się z tematu sports marketingu, to znaczy porzuciło wielu swoich piłkarzy, których można by uznać za takich sztandarowych. No, przykład flagowy Neymar, tak, który już wiemy, że znalazł swoje miejsce w Pumie. Efektem tego, bo może ktoś oczywiście być tylko fanem lewego i oglądać ten Bayern i się tak nie rozeznawać, ale bardzo wielu piłkarzy w tej chwili albo zmieniło brand, albo gra w butach pomalowanych na czarno, żeby zakryć to, to że gra w Nike. Nike bardzo mocno tu swoją kasę wycofuje ze sports marketingu. Sports marketing, czyli lokowanie brandu w, pił-, w, w sporcie, ale nie tak w takiej postaci, że mamy jakieś reklamy w telewizji, tylko realnie w żywym sporcie wrzucanie swojego towaru, czyli buty na nogach piłkarzy. To jest tutaj ten główny sports marketing, o którym mówimy.
Yy, no i z tego wzięło się to, że Robert Lewandowski na przykład był widywany w Pumie. Dzisiaj, w momencie, kiedy ja to nagrywam, yy, dostałem zdjęcie, że najprawdopodobniej Robert Lewandowski był w jakimś modelu Adidasa, starym, to jest chyba Adipure, yy, nie, Adipure jedenaście Pro jeden. Yy, niebieskie, yy, białe z niebieskim paskiem, z tego co widziałem kiepskie zdjęcie, ale to chyba to też oczywiście gdzieś te buty tutaj ze mną są. Yy, można było jeszcze niedawno powiedzieć, domniemywać, że Robert Lewandowski jest w Pumie, bo wystąpił nawet w meczu reprezentacji w jednej połowie we Future Z, yy, w żółtej kolorystyce. No i on tam miał nawet I D z tego, co się udało zobaczyć. Yy, no natomiast to, co sobie powiedzieliśmy I D, yy, jeśli Robert dzwoni do Pumy, do kogoś, kogo zna, a na pewno zna, no bo z każdej marki ktoś tam zabiega, żeby Roberta znać, mówi chcę korki, no to dostaje korki. Tak, i tyle. I pe-, pewnie jakiś szef wstaje w nocy i mu te korki robi nawet jakby chciał. Yy, więc to nic nie znaczy. Yy, istotne rzeczy to tu jest to, że pojawia się w innych korkach, no i też pojawia się wątek cztery F, który jest osobnym, dosyć fajnym, ciekawym, w pewnym sensie ekscytującym wątkiem. Czy Robert Lewandowski będzie grał w butach cztery F, będzie reprezentował tą markę? No, wydaje się, że nie. Yy, po pierwsze, cztery F oczywiście jest marką, która odniosła sukces na arenie polskiej, z tego co ja wiem. Oczywiście są w-, na innych rynkach, ale jak dla mnie sukcesem jest sukces w Polsce. Yy, marka zrobiła to, yy, w bardzo dużej mierze sport marketingiem, w zasadzie głównie z tego, co, co w mojej opinii, yy, pojawianiu się w lekkoatletyce, tak? Yy, czy marka cztery F jest piłkarska? W żadnej mierze nie jest. Yy, z tego, co ja wiem, jeśli chodzi o takie plany tej marki, bo miałem jakiś tam kontakt z cztery lata temu, ambicją cztery F było posiadanie buta biegowego z prawdziwego wrażenia. Ostatnio wszedłem sobie z salonu sprawdzić, czy on jest, go tam jeszcze nie ma. Yy, cztery F, i to nie chciałbym, żeby to źle wybrzmiało, bo będą oglądali prawdopodobnie ludzie z cztery F. Yy, rewelacyjna sprawa, ciuchy, sukces, ja wychodzę na ulicę, widzę ludzi w cztery F, ale, y, to, że Robert Lewandowski jest w cztery F, nie znaczy, że cztery F jest nagle marką piłkarską. Nie. cztery F bardzo by chciało kiedyś pewnie być marką piłkarską. Zresztą pan, y, Klaja, y, ostatnio w jakimś wywiadzie czy na jakiejś konferencji Igor Klaja powiedział, że to są ambicje cztery F, być w Formule jeden, co się wydaje być, y, proste, jeśli chodzi o taką organizację, produkcję sprzętu, y, gorzej finansowo. Yy, no i być w piłce nożnej, co w drugą stronę jest oczywiście też, yy, organizacyjnie trudne, finansowo trudne, ale żeby stworzyć produkt, Tam gdzieś pewnie na horyzoncie to jest. Nie jest absolutnie możliwe to, w sensie, no wiecie, za-, może być tak, że zaraz samolot walnie w ten budynek, ale nie mogę tego wykluczyć, ale raczej nie. Raczej nie jest możliwe to, żeby cztery F zrobiło na jednej nodze szybko buty, bo nagle lewy jest, y, osiągalny. To jest zdecydowanie dłuższy proces. Długi. Bardzo. Yy, jasne, można zrobić kilka ciuchów. I to się stało. Tak? Są jakieś kolekcje Roberta Lewandowskiego. W zasadzie nie wiem, nie, nie widziałem tego, yy, na żywo. Nie mam opinii żadnej. Natomiast, yy, coś tam jest. Widzieliśmy jakieś materiały marketingowe, no, no jest ten temat eksploatowany. Się nie dziwię. Yy, rewelacyjnie, że cztery F, yy, dokonało tego kroku. cztery F miało fuksa, yy, że Robert Lewandowski nie ma umowy z Nike, bo każda tego typu umowa wiąże się z tym, że jeśli jesteś, panie Lewandowski, panie Ronaldo, panie Neymarze, yy, przez nas sponsorowany, to jeśli pojawia się gdzieś w ciuchu sportowym, to jest to ciuch naszej marki, tak? Więc, yy, to była jedyna droga do tego, żeby w ogóle coś takiego jak cztery F Robert Lewandowski zaistniało. Yy, nie jest możliwe to, żeby cztery F zrobiło korki. No, w-, pomyślmy sobie chociażby o tym zapleczu, yy, które trzeba mieć dla takiego zawodnika, jeśli się wchodzi na taki poziom. Buty dla tego typu piłkarzy, i to jest coś dla tych, którzy trafili tutaj pierwszy raz, są na tym kanale, yy, są, jest zrobiony skan stopy w trzy D, jest kopyto szewskie tworzone, na tym kopycie jest szyty but i wtedy masz gwiazdo rangi światowej, proszę, buty już dla ciebie, nawet jeszcze potem są poprawki, y, dla ciebie zrobione, tak? I, i można w tym grać. Natomiast no, to, to w ogóle nie może być jakiś kiepski but. Tutaj mamy buty z samego topu, gdzie one kosztują te najlepsze gdzieś tam po tysiąc złotych. Y, produkt cztery F gdzieś tam ma na półkach jakieś takie dla dzieci te korki. No nie, nie chcę tak używać brzydkich słów, no ale to jest, to jest ciekawostka, tak, tylko że one tam są. Yy, więc cztery F skorzystało z okazji, dobili jakiś tam deal, spoko, yy, bardzo fajnie, to, to jest myślę warte zaznaczenia, że cztery F mogło sobie finansowo pozwolić na to, żeby z Robertem Lewandowskim coś zrobić, bo no to jest wyznacznik, y, sukcesu też, tak? Jak sobie by porównać, czym jest podmiot, czym jest ten człowiek, tyle. Yy, dobrze. No i w zasadzie jeszcze jedna myśl odnośnie tego cztery F, y, piłka nożna. Y, cztery F tym ruchem gdzieś tam wypływa sobie w to, w to morze, tak? Y, z tej swojej zatoczki. Y, no bo ja myślę, że mogę jako reprezentant środowiska piłkarskiego powiedzieć, y, że, y, nie ma za bardzo tematu cztery F na boiskach, o ile tam babcia nie kupi akurat wnuczkowi czegoś, bo była w sklepie, tak? I bo kojarzy, bo nie wiem, tam, y, jakiś nasz lekkoatleta. Y, cztery F jest taką marką noszoną przez kibiców. Y, oczywiście nie, ja widzę, ludzie biegają, tak, jogging i tak dalej, y, no ale też jak przejdziemy, to to ma pan Zdzisiu, y, czy gdzieś tam, no tak wiecie, to nie jest ta marka wyboru dla y, takiego szczególnie sportowca sportów drużynowych, nie? Tym bardziej, że bardzo wiele z tych sportów ma swoje szczególne wymagania w kontekście tego, jak wygląda gra w tym sporcie, co tutaj jest potrzebne, gdzie się nie, nie może ciuch przesuwać i tak dalej, i tak dalej. Więc mm, bardziej trochę myślę, to będzie miało skutek taki, że ci ludzie, którzy siedzą w cztery F na kanapie, a potem pójdą pobiegać, yy, kupią sobie to, yy, jeszcze tą kolekcję Roberta, niż to, że środowisko piłkarskie yy, no nagle kupi sobie ciuchy cztery F na trening, nie? To jest właśnie jeszcze ta praca, którą tam cztery F musi wykonać. Nie będzie o cztery F osobnego materiału, bo oni nie są w piłce nożnej. To była jedyna okazja w zasadzie, żeby o nich powiedzieć w kontekście Roberta Lewandowskiego i myślę, że pojawienie się tej marki w tym materiale świadczy, że to jest skuteczne, nie? No dobrze, i teraz podsumowanie. Podsumowanie i zakończenie takiej kropki nad i w zasadzie nie ma, no bo mm, kluczowe jest to, że Nike się bardzo mocno wycofało i po prostu wzięło swoją kasę z rynku. Powiedzmy sobie szczerze, jeśli mamy rynek sports marketingu, szczególnie na poziomie najlepszych piłkarzy, to mamy Nike, Pumę, Adidasa. Z takim jeszcze wskazaniem, że to jest Nike i Adidas, tak? Puma gdzieś tam troszeczkę za. I teraz jeśli jedna marka się tak mocno wycofuje, to to oznacza problemy dla wszystkich. Problemy dla zawodników, którzy nie dostaną już takiej kasy, bo jeśli jest mniej podmiotów, które płacą mniej pieniędzy, w sensie no czemu Puma miałaby dać, nawet jeśli by mogła, taką kasę komuś, jak dawało Nike? Podejrzewam, że Neymar nie ma. Yy, więc bad timing i ogólnie do kitu, bo zapewne Robert Lewandowski mógłby zarobić więcej, gdyby nie to, że tutaj takie ruchy się dzieją. Dlaczego się dzieją? To będzie osobny filmik z domniemaniami. Yy, w jakiej marce ostatecznie Robert Lewandowski będzie występował? Trudno powiedzieć. Na tym samym, w tej samej sytuacji jest mnóstwo zawodników. Spójrzcie sobie na kadrę. Zieliński bodajże występował w Adidasie. Grosicki występował ostatnio w New Balance. To nie jest nic oficjalnego, ale tam coś jest na rzeczy, bo gdzieś tam rozmawiałem, więc może będzie oficjalnie.
Milika ostatnio też widziałem w czymś innym. Yy, więc yy, zobaczcie, nawet nie tacy piłkarze, z całym szacunkiem dla, dla reszty chłopaków z samego topu, no ale bardzo dużo nagle się zawodników yy, uwolniło i absolutnie oni nie dostaną takich samych pieniędzy jak wcześniej. Yy, marki się nie będą biły o kogoś bardzo, no bo nagle mają mnóstwo do wyboru, tak? To jest bardziej problem tych zawodników niż marek, myślę. Yy, I w ogóle też ten cały rynek marketingowy przez to wycofanie się jednego podmiotu, yy, no z, zwolni, nie będzie już taki jaskrawy, no bo dlaczego by miał? Widać, że tutaj zaczyna, zaczynają oszczędzać. Yy, to, że Puma wzięła Neymara, to nie znaczy, że summa summarum też tam gdzieś wszędzie zaraz nie poobniża wszystkim tych umów, yy, no bo jak grasz w Pumie i masz kumpla z szatni jakąś inną gwiazdę, który grał w Nike i teraz nic nie ma, no to się zastanawiasz, czy zaraz Puma nie weźmie jego, yy, albo a ty dostaniesz mniej kasy, tak? No coś, są normalne zasady rynkowe. Yy, bardzo mnie ciekawi to, w czym Robert Lewandowski ostatecznie wyląduje. Yy, szkoda, że nie w Nike, tyle tylko, że Nike ostatnio jest produktowo bardzo słabe, yy, to trzeba sobie powiedzieć. Yy, mam nadzieję też, że yy, no na przykład Neymar nie jest zawodnikiem na model Future Z. Nie wiem, czemu Puma tego nie wie, tu też takie się pojawiają rzeczy bez sensu czasem. No ale cóż, yy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że dodałem Wam paru fajnych szczegółów. Yy, jedyna rzecz, jaka jeszcze tutaj mi się na końcu przypomniała, to yy, no też spójrzmy sobie yy, na tą wartość piłkarza. Ja wdałem się jakiś czas temu nawet w jakąś taką, na jakiejś grupie marketingowej w komentarzach słowną dysputę na temat wartości Lewandowskiego jako marki w świecie marketingu. Zobaczcie, no myślę, że zarezonuje w Was trochę moje stwierdzenie, że jednak lepszymi nośnikami marki są piłkarze, którzy są w jakiś sposób kontrowersyjni. Są latynosami, bo ich kultura jest inna, to jest ciekawszy człowiek, ma inną skórę, ma sobie tam tańczy, bo jest samba, ma inny styl życia yy, i tak dalej i tym podobne. Yy, Ludzi takich jak Lewandowski wyjdziemy na ulicę, oczywiście bez kaloryfera, tak? Ale mamy dużo. Lewy jest potocznie zwanym yy, grzecznym chłopcem.
No spójrzmy sobie, czy raczej grzeczni chłopcy są takimi jaskrawymi postaciami w świecie sportu, które by tutaj wyjątkowo elektryzowały, tak? Sukces sportowy niesamowity, natomiast Lewandowski jest grzecznym chłopcem, białym z Polski, no nie będzie tak żarł na przykład w Chinach. Oczywiście każdy zna. W tej koszulce jadę za granicę, Lewandowski i dzieciaki szepcą do rodziców w windzie, tak? Yy, natomiast no, Lewy nie ma aż takiej wartości jak te wszystkie inne gwiazdy, chociaż może być od nich lepszy, no to niestety mm, marketing nie tylko opiera się na tym, co ktoś pokazuje na boisku, chociaż bez tego oczywiście nie byłoby tematu. Nie chcę, nie chciałbym urazić lewego z tym stwierdzeniem, taka jest, myślę, moja, yy, moja własna analiza. Dobrze, to by było na tyle. Yy, mam nadzieję, że powiedziałem coś ciekawego, coś, czego nie wiedzieliście. Mam nadzieję, że rzuciłem jakieś nowe światło, yy, że stworzyłem płaszczyzny w ogóle do, do rozmów. Bardzo chętnie usłyszę jakieś wasze przemyślenia, yy, przemyślenia, wnioski, jeśli się nie zgadzacie, jeśli macie jakieś inne informacje, które mogłyby sprawić, że będzie jakaś yy, kolejna część tego filmu, to zapraszam, zapraszam do podzielenia się nimi. Jeśli jest, jesteś pierwszy raz na kanale i zaciekawiła Cię tematyka korkowa, yy, no bo może z jakiegoś powodu tepy już mają w tym roku jedenaście lat, będą miały, ale jeszcze nie trafiłeś, to zapraszam Cię do śledzenia tematu, jest strona, są fanpage, wszystko bardzo fajnie hula. Yy, mam nadzieję, że fajnie Wam się oglądało, że czegoś się nauczyliście. Jak widzicie za mną, to są wszystko w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach buty, który, w których grałem, więc trochę doświadczenia w tym temacie przez całe życie jest. Yy, jakby co, korki, wiecie, gdzie oglądać, kogo pytać. Dzięki, miłego dnia Wam życzę, trzymajcie się, zdrówka.